He, hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym, tym razem z innej gry. Miałem wrzucić TikToka, ale wrzucam tą grę. To jest taka fajna gra, troszkę sobie pograłem, mniej więcej wiem, o co w niej chodzi. Przepraszam was, że nie byłem z wami, jak tu robiłem, ale po prostu musiałem się dowiedzieć, jak w tą grę grać, tak? Żebym nie wyszedł na jakąś lamę, więc zaczynamy może grę, tak? Y, tu mamy, ogólnie tu chodzi o to, że musimy mieć teraz piętnasty level, żeby kupić kolejną roślinę. Zbieramy, zbieramy level, zbieramy kasę, żeby kupić yy, właśnie te rośliny i, i yy, musimy je ulepszać. Czyli musimy jakby więcej kasy wydawać, żeby ulepszać i one rosną. No, zobaczycie w ciągu gry, więc zaczynamy od teraz grę. Sobie troszkę pomogę, poklikam tu, żeby mieć już trzynasty level. Tu też reklamy będą właśnie, o. Teraz jest reklama, tu będą reklamy. I musimy się z tym pogodzić. Jak widzieliście, przeszliśmy minigrę taką, jakby, żeby się lepiej yy, było nam grać, jak już zainstalujemy taką grę, ale to z dzisiejszym odcinkiem nieważne, więc zaczynamy grę tutaj. Też może dzisiaj się pojawi z TikToka film i tak, yy, przepraszam was bardzo, że nie wiem, dlaczego nie powiedziałem tego na wstępie, ale zostawcie łapkę w górę, komentarz, czy lubicie takie filmy yy, i subskrypcję na kanale obowiązkowa i dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnych filmów. Tak, to najważniejsze. Mało wie o moich filmach, że ja nagrywam, więc jakbyście mogli, to rozgłoście to, żeby więcej ludzi mnie poznało, jakoś może znajomi mnie znają, więc rozgłoście to, ja będę wam bardzo wdzięczny. Dobra, mamy piętnasty level. Możemy sobie kupić. O. I teraz nam się robi, za czterdzieści siedem sekund nam się zrobi.
No i chwilkę sobie poczekamy. O, jeszcze tutaj mamy takie rzeczy. O, i tu nam się robią. O, ale levele się wbi. Wbijają, przepraszam. Tu mamy też jakąś reklamę. Oglądniemy sobie. Tak, żeby było. Oglądniemy sobie. Dobra. W to nie będziemy grać. Można to jakoś wyłączyć, tą aplikację. Dobra, mamy. W tą reklamę znaczy. Dobra. O, mamy tą roślinkę malutką. Zrobiło nam się. Dobra, no to ulepszamy. Zaraz będziemy mieli... O. I mamy już, nam się zwiększyła, bo ulepszaliśmy ją przez właśnie wydawanie więcej kasy na nią, więc ulepszyła nam się. Dobra, mamy level up. Za dwudziesty level będziemy mieć tą roślinkę i po prostu ulepszamy. To właśnie o to chodzi w tej grze. Większość gier będzie już troszkę przechodzona, dlatego że wtedy, kiedy mi się instalowały gry, bo mam dużo gier jeszcze do nagrania, uwierzcie mi, to sobie grałem i trochę już mam psz... jakby mam trochę już jestem, mam wyższy level w jakichś grach, jak chodzi o level, po prostu bo sobie grałem i czekałem, aż mi się zainstalują kolejne gry. Tak, i teraz musimy bardzo długo czekać, aż yy, się nam załaduje tyle kasy, żebyśmy mogli ulepszyć. Też napiszcie, czy mnie dobrze słyszycie na filmach, jak nie, to postaram się głośniej mówić, więc piszcie w komentarzach, a ja postaram się dopasować do waszych decyzji. Dobrze, więc naklikajmy sobie, bo to będzie za długo trwało. Zdecydowanie, a chyba nie chcecie, żeby nic się nie działo, żebym tylko gadał i gadał i gadał, co nie? No, dobra, mamy level up, level up. Kolejna reklama jak zawsze. Dobra. Też napiszcie, czy mam coś poprawić, czy jest dobrze wszystko. Ja mam zatkane uszy, więc gorzej słyszę i może ten filmik być trochę za cichy, bo ja mam zatkane uszy troszkę. Więc piszcie w komentarzach, czy jest dobrze.
Tak. No. A my zbieramy dziewiętnasty level i później dwudziesty, żeby kupić sobie kolejną roślinkę. Tu coś jeszcze mamy. Dobra. Ulepszyliśmy dwa razy i jest ok. Dobra. Tu możemy też chyba sobie podwoić, jak chcemy tą samą roślinkę. Ale my chyba nie będziemy podwajać tego, nie? O, level ósmy. Nie, chyba nie będziemy. No. O, ta gra. Znowu będziemy chyba w minigierkę grać. Ta gra jest całkiem spoko. Możecie napisać, czy chcecie, żebym tą grę nagrał. I musicie też napisać, jak ona się nazywa. Bo ja sobie pewnie zapomnę, że mam ją nagrać. Musicie mi przypomnieć w komentarzu, żebym nagrał. Po prostu. Żebym nagrał. O, deszczyk, on jest najważniejszy tutaj, bo daje nam bardzo dużo kasy. I level, level, też level nam daje. My sobie trochę poklikamy do tego dwudziestego już levelu. Też napiszcie, czy się cieszycie, że są wakacje. Kto się cieszy, daje łapkę w górę. A my kupujemy roślinkę. Tutaj. Ona nam się zrobi, a my kupimy ulepszenia. Dobra. Też odcinki yy, będą trwały tak, tak dziesięć dziewięć minut, bo tyle mam czasu nagrywania na to. Po prostu tutaj jest takie kółeczko, o, i one mi daje tak do jedenastu minut, więc tak dziewięć dziesięć mogę poświęcić na nagrywanie. Jestem. Okej.